O. Analiza? Nie... Niepoważna analiza. O.
Tak, szkoda, że nie nagrałem, kolega, było styczność tu i, i tu. <laughs> I, i co, co mogę powiedzieć? No analiza po, powie, powieczorna, po, pomeczowa.
Taka bolesna styczność.
osiemnaście dziewiętnaście, pierwszy set, co ja tu zagrałem, nie mam pojęcia. O, fajnie. No i, no i to było dobre. To było dobre. Idę tam jeszcze kolegów zagadać, ty sobie oglądaj, analizuj.
Podłączyłeś mysza?
Ta. Tutaj mamy MasterChefa wieczornego. Yy, co robisz, powiedz?
Nie, jak? Zobacz, takie wege wrapki ładne.
Tutaj. Wege wrap, to coś pięknego z jajcem, pokaż. A, tu jajko jest, jak się kręcę. No tutaj ta, ja dzisiaj z Maxem MasterChefa robiliśmy.
Proszę bardzo.
Ja, kuchnia włoska, makaronik, a tu też były wrapy, ale z kurczaczkiem. Oj, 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 i to bez przypinki, proszę zobaczyć, no tutaj jest...
Ładne, naturliś, naturliś.
<laughs> To jest tak. Tam nie będę szedł, bo nie chcę, nie chcę zdrowia tracić. E, no i tak wygląda powieczorny.
Generalnie jest ogarnięte tak, że po prostu jest wilgotno, ale się nikt nie wywali.
A, myślałem, że to mnie. <laughs> Tam jest tak wygląda. No już wieczór, dwudziesta trzecia z minutkami, za chwilkę idziemy w Kimondos Commandos klasycznie. I jutro kla...
Powiem ci, że twarda ta szafka. Oceniam twardość tak mocne, mocne dziewięć w skali dziesięć.
No ale przeżyłeś, to jest ok. Jutro gramy na klasyczny Tajpej, tak wam powiem. A koledzy na Szkocję, Szkocję, bo wygrali właśnie też przed chwilą z Ukraińcami, z którymi ciekawostkę graliśmy na Łotwie ćwierćfinał o medal, też wygraliśmy w trzech setach. Danielak Brothers również w trzech setach. I tak to tak to wygląda. Historia zatoczyła koło, tak samo jak koło tutaj zataczają zawodnicy po pierwszym secie dzisiejszego meczu. Dobrej nocy i do, i do jutra.
Czy możemy to przewinąć? Czy możemy to przewinąć?
Nie. Tak zakończymy. Do zobaczenia jutro na kortach. <laughs>
Bój się Chinese Taipei. Bój się. Iś, iś! No dobra, wypadł z baru, nie?
Musiałem zmienić mecz. Przewinąć. Chciałeś przewinąć, to przewinąłem. Nie mam dwu podzielności uwagi. O kurde, co zrobił? Co zrobił? Co, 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 co? Zabrał kort i ten. Nara. <laughs> Pochmurno się zrobiło, deszczowo i taki widoczek z balkoniku. O, bym tu nagrał pewne zdarzenie, kolega.
Gościu wjechał z podporządkowanej na główną przed policję i nic. <laughs> To niezła akcja, ci powiem. I co, idziemy na halę, zaraz jest godzina jedenasta trzydzieści, za dwie godziny gramy Chinese Taipei. Tak to wygląda, aura taka, oby nie było takiej podczas podróży powrotnej. No i z grubsza tyle, trzymajcie kciuki, widzimy się na korcie klasycznie. Jo.
Michał Sobolewski to serve to Lee Yun-che. Love all. Play.
On court number three, men's doubles, Giovanni Greca, Ukraine, service judge Francisco Calzado, Spain.
Fourteen seven.
Game. Love all. Play. Service of goal. Too high. Two. Out. Sorry. Out. Out. Service over. Hold. Eleven six. Interval. Twelve. Hold. Hold. In. Hold.
Service over. Fault. Game. Thank you. Thank you. Thank you.
Ale ja się, ale wiesz, ale ja się czuję, wiesz, ty nie robisz błędów, a ja wszystko napierdalam i robię źle.
Match won by Lee U K, to Li Wei, twenty-one eight, twenty-one ten.
No i wczoraj e, wieczorkiem biegliśmy tędy po buty, było ciemno, więc nie widzieliście tego szlaku, a dzisiaj już wybywamy po prysznicu, po meczu z Tajpejem. E, koledzy tam z tyłu chyba idą tak, z, ze Szkotami. No i wracamy do domciu. Trochę, trochę rzeczy do dalszej, że tak powiem, nauki. Komentarz był pomeczowy, ale to się nie nadawał raczej do emisji, ale czasem tak trzeba, myślę, i, i co wam mogę powiedzieć? Chyba tyle, a kolega coś powie. Mowa końcowa.
No dobra, no. Można powiedzieć, że trochę nie mamy farta, ale mamy farta, tak? No bo jakieś tam rundy wygrywamy i potem jest Chinese Taipei. Równie dobrze moglibyśmy grać cały czas kwalifikacji, dostawać pi...
No tak jak było rok temu w sumie, nie?
Pięknie, no tak, tak jak w tamtym roku i dostałem cały czas baty. A tak, no w sumie szósty turniej w tym sezonie chyba, tak? I piąty raz Chinese Taipei, ale no dobra, no.
Ale tak trzeba, tak trzeba.
Zawsze coś czegoś się nauczyłem może nowego, tak?
Tak, taki jest plan. No i lecimy i tak jest ok. sto pięćdziesiąt trzy na świecie, tutaj dwieście sześćdziesiąt na świecie, para idzie i nie wiem co rzeźbi.
No dobra, ej, my idziemy do auta, na co my czekamy? Ej, czekamy w aucie.
A, bo Rogowski z tym. Dobra, bo tam panowie dalej organizacyjnie, klasycznie nie dogorywają.
To się wytnie?
I tyle. Nie wiem, czy się wytnie, pozdrawiamy tutaj Danielak Brothers, ale zazwyczaj jest tak, że czekamy na nich. Ale tak, tak trzeba też wychillować. Tu mamy stadionik, widzieliście już. No i tyle. Jo.
Buuu.
Uuu. Klasycznie łapa w górę.
Yy, subskrypcja kanału i specjalnie dla was nagram wam pana Rudolfa, który coś tam kiedyś zrobił. Ale za subskrypcję i za lajka proszę bardzo, pan Rudolf. No, Laburule tego Magiart, coś tam. I Wożki Rudolf. Także żegnamy się. Cześć.